Uwielbienie Pana Boga jest wielkim zadaniem, do którego tak naprawdę każdy jest powołany, ale niektórzy w wyjątkowy sposób, dlatego że są muzykami albo śpiewakami. Chcielibyśmy w tym filmiku zaprosić Was na zajęcia, które przeprowadzamy w Warszawie.
Chcielibyśmy Was zaprosić na zajęcia dla muzyków uwielbienia, które mają miejsce w Akademii Rozwoju Talentów. Zajęcia zaczynają się już od października tego roku.
Zapisywać się można przez formularz zgłoszeniowy na stronie internetowej www.rozwijajtalenty.pl.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Święty, święty, potężny jesteś, Panie nasz, najwyższy, wszechmocny, nowe życie dajesz nam. Panie nasz, wielbimy święte imię Twe.